Indie zabierają pracę Polakom. Wyobraźcie sobie kwotę dwustu czterdziestu trzech miliardów złotych. Właśnie tyle Amazon, Google oraz Microsoft zamierzają zainwestować w Indiach do dwa tysiące trzydziestego roku. To budżet zdecydowanie większy niż roczne wydatki Polski na obronność, a mówimy tu tylko o trzech firmach. Podczas gdy globalni giganci pakują walizki i przenoszą miliardy na wschód, w Polsce dzieje się coś niepokojącego. Kraków, dotychczasowa perła europejskiego outsourcingu, notuje rekordowe zwolnienia grupowe w największych korporacjach, w tym w Shellu czy Heinekenie. Problem ten nie dotyczy jednak tylko Krakowa, ale tak naprawdę innych dużych polskich miast, które stały się w ostatnich dwóch dekadach zapleczem relatywnie taniej i dobrze wykwalifikowanej kadry pracowniczej dla firm z całego świata. Teraz ten trend niestety dla nas zaczyna się jednak zmieniać. Czy to przypadek, że w tym samym czasie inżynier w Indiach stał się o czterdzieści procent tańszy? Jesteśmy świadkami brutalnej, globalnej przesiadki, o której działy H R wolą głośno nie mówić. W dzisiejszym materiale pokażę Wam twarde dane i odpowiem na pytanie, czy Polsce grozi masowy odpływ miejsc pracy w sektorze I T i szeroko pojętych korporacjach. Zaczynamy.